To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
O wodzie naszej powszedniej.
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
W trakcie tej pandemii często powtarzamy sobie, że nie mamy prawa narzekać albo że inni mają gorzej. To są takie zdania, które wracają w dyskusji podczas pandemii. I, i mamy rację, bo Polska może jest fatalnie rządzonym, ale nadal jest względnie zamożnym i bezpiecznym krajem. Czego przykładem może być to, że nie chodzimy, a dokładniej to kobiety i dzieci nie chodzą, po sześć kilometrów w jedną stronę po wodę. Bo według danych Uniwersytetu Oksfordzkiego dwa przecinek jeden miliarda ludzi na świecie, czyli dwadzieścia dziewięć procent, nie ma dostępu do bezpiecznej wody pitnej. I dzisiaj jest Dzień Wody i jest ze mną Rafał Grzelewski z Polskiej Akcji Humanitarnej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy w pandemii sytuacja jest trudniejsza, łatwiejsza, jest więcej zrozumienia, czy wręcz przeciwnie, ludzie tak skoncentrowali się na pandemii, że jakby problemy z wodą gdzieś wyparowały z ich wyobraźni?
No, tego akurat jeszcze nie zauważamy i tak naprawdę jak myślę sobie o tym roku pandemicznym i, i myślę sobie o naszych obawach z zeszłego roku, z zeszłego marca, kiedy wszystko się zaczynało, no to oczywiście Polska Akcja Humanitarna, tak jak inne organizacje pomocowe, miały obawy, jak będzie wyglądała w ogóle pomoc humanitarna, no bo zaczynały się bardzo surowe obostrzenia, lockdowny, był problem, żeby dotrzeć z pomocą humanitarną, były przerywane chociażby połączenia lotnicze czy zawieszane. Baliśmy się też, czy nie stracimy źródeł finansowania, czy nasi darczyńcy nie będą się obawiali, że to jest ten czas, kiedy no, trzeba przede wszystkim oszczędzać, bardzo dokładnie oglądać każdą złotówkę i czy nie będą starali się jednak minimalizować swoich wydatków. No, na szczęście okazało się, że ludzie nie zawiedli, że ta pomoc nadal może płynąć w sposób mniej lub bardziej zakłócony. No my mamy tę komfortową sytuację jako P A H, że korzystamy z siły miejscowej, no na przykład w Sudanie Południowym, jak już myślimy o tych takich już trochę ikonicznych wierceniach studni, które wykonujemy, no to korzystamy z lokalnych zasobów, z lokalnych fachowców, mamy sprzęt na miejscu, także nie musimy szczególnie niczego kupować, transportować. Natomiast no oczywiście wtedy To, co się okazało na początku pandemii, no że ta woda to jest po prostu pierwsza bariera w ochronie przed koronawirusem i to, co robiliśmy właśnie na samym początku, tak jak cały świat starał się pomagać sobie nawzajem, to my zwiększaliśmy dostawy wody, no na przykład do obozów dla uchodźców, dla osób wewnętrznie przemieszczonych. Zwiększaliśmy dystrybucję środków czystości i żelów dezynfekcyjnych, no tak żeby ludzie mogli się chronić. No nie było to łatwe, bo akurat trzeba było też stosować ten dystans społeczny, robić mniejsze dystrybucje. No także było, było sporo trudniej w tym zakresie, ale się udaje. No, rocznie wiercimy takich studni głębinowych mniej więcej około dziesięciu. No i nadal, nadal to tempo jest utrzymywane, co cieszy. Natomiast oczywiście no, tej wody zawsze brakuje, no szczególnie w tych krajach, które mają tak wielki niedobór wody, jak chociażby Sudan Południowy, Somalia. No aczkolwiek to być może jest dla Państwa ciekawe, no to nie są kraje, gdzie tej wody w ogóle w środowisku nie ma, bo mówimy o tak zwanym niedoborze ekonomicznym, czyli kraj jest zasobny w wodę, natomiast brakuje infrastruktury, żeby tę wodę pozyskiwać, no bo kraj jest po prostu zbyt biedny, żeby wybudować wodociągi, jakieś stacje uzdatniania wody, czy studnie głębinowe. Są wielkie rozlewiska w Sudanie Południowym, przepływa przez ten kraj Biały Nil. Natomiast jest to woda, w której aż roi się od patogenów chorobotwórczych i kontakt z taką wodą praktycznie zawsze skutkuje jakąś chorobą i właściwie nie spotkałem tam nikogo, będąc w Sudanie Południowym rok temu, kto nie skarżyłby mi się na jakieś choroby, które właśnie rozwinęły się przez kontakt z taką wodą, a wystarczy wejść na chwilę, zrobić pranie i już można złapać jakieś pasożyty, jakieś choroby skóry.
Przenieśmy się na chwilę do Polski, bo to jest coś, co mnie w oczywisty sposób zainteresowało, bo w Polsce zaczyna się mówić o wodzie, o naszej infrastrukturze wodnej, o tym, jak powinniśmy korzystać z wody i oszczędzać wodę. Ale czy w Polsce i jakby w dobie kryzysu klimatycznego będziemy mieli ten problem w rosnącej skali? Czy w Polsce jest problem z wodą, czy tak naprawdę go nie ma? I jeżeli chodzi o przewidywalną przyszłość, to to jest wszystko zarządzalne i możemy spokojnie zająć się pomocą w miejscach, gdzie sytuacja jest dużo trudniejsza.
Polska jest niestety krajem, który ogólnie rzecz biorąc ma niedobory wody. Mamy ten poziom wód, którym dysponujemy, jest dosyć niski. Jak sobie patrzyłem przed naszym spotkaniem na statystyki, no to jesteśmy na jednym z ostatnich miejsc w Europie, jeżeli chodzi o zasobność w wodę. Ten problem nie jest jeszcze u nas tak widoczny, bo oczywiście mamy rozwiniętą infrastrukturę, dzięki której można łagodzić ewentualne niedobory. Natomiast pamiętajmy, że półtora roku temu w Skierniewicach zabrakło wody w kranach właśnie przez suszę. No tam jeszcze były jakieś drobne problemy infrastrukturalne, no ale w rezultacie tego ludzie nie mieli wtedy wody. Potem się zaczęły lokalne podtopienia i, i, i powodzie w, na Podkarpaciu. No także trochę zaczynamy się oswajać z tym, że klimat się zmienia nie tylko w tych krajach globalnego południa, gdzie te zjawiska pogodowe są takie ostre, nagłe i drastyczne, no ale też u nas y, zaczyna się ten wzór, który właśnie w wielu krajach, tam gdzie pracuje Polska Akcja Humanitarna, jest bardzo powszechny, czyli długie okresy suszy, y, skwaru, upałów, a potem bardzo ulewne deszcze, no co w rezultacie sprawia, że ta woda nie przesiąka do gleby, tylko po prostu spływa do rzek, a dalej do oceanów i nie ma z niej specjalnego pożytku. No także te wzory opadów się zmieniają. Jak się patrzy w ogóle rocznie ile pada, no to pada tyle co wcześniej, natomiast no, inaczej się to układa w ciągu roku i bardzo niekorzystnie. Także oczywiście tutaj się pojawiają pytania, no co robić, żeby ratować te zasoby wodne. Pierwsze, co nam przychodzi do głowy, to oczywiście zakręcanie wody w czasie mycia zębów, oszczędności domowe. Warto to oczywiście czynić, natomiast no, w dużo większym stopniu zasoby wodne drenuje po prostu konsumpcja, bo chociażby do wyprodukowania pary jeansów trzeba od dziesięciu do dwudziestu tysięcy litrów wody, to jest tak zwany ślad wodny i tutaj wchodzą te, to bezpośrednie wykorzystanie wody i to pośrednie na przykład do nawadniania upraw. Także no, cała nasza konsumpcja jest niestety okupiona wielkim zużyciem wody i pewnie sensowniej byłoby się tutaj przyglądać temu, co kupujemy, skąd to pochodzi i czy potrzebujemy aż tylu nowych rzeczy.
Bo w dobie kryzysu klimatycznego woda staje się tym surowcem, na którym się to zaczyna coraz bardziej odbijać, bo jeżeli uda nam się opanować kwestię przegrzewania się planety, co oczywiście nie wiadomo jeszcze, czy się uda, ale jeżeli się uda, to zaraz potem na, na następnym miejscu jest właśnie woda. Bo jeżeli pojawiają się inwestycje zagraniczne w krajach, to było widać na przykład w krajach Azji Południowej, to te inwestycje zagraniczne, przemysł tekstylny, właśnie ta para jeansów, o, o której pan wspomniał, to jest tak naprawdę w dużym stopniu zabranie wody, która może być wykorzystywana przez miejscową ludność. Woda staje się przedmiotem potężnych analiz geopolitycznych.
jest wskazywana jako jeden z powodów, dla których Chiny okupują Tybet i coraz częściej kwestie budowy tam zapór i, i zbiorników wodnych stają się tematem konfliktów międzynarodowych czy sporów międzynarodowych. Natomiast martwi mnie ten taki właśnie indywidualny poziom, ale z drugiej strony słuchają nas indywidualni ludzie. I czy to jest tak, że rzeczywiście zmieniając to, w co się ubieramy, zmieniając to, co jemy, bo przecież rolnictwo, hodowla zwierząt pochłania jakieś niebywałe ilości wody, możemy no przynajmniej zmniejszyć swojego kaca moralnego, który będzie nas dręczył.
Wie pan, ja mam wrażenie, że akurat jest kilka kryzysów, które są strasznie ciężkie do opanowania na poziomie indywidualnym, mimo że być może jest tam jakiś wpływ jednostkowy. No jest teraz kryzys związany z, z kowidem, jest pandemia, jest kryzys, w ogóle kryzys klimatyczny, fatalny nastrój, no wszyscy jesteśmy tym zmęczeni. Natomiast jeżeli chodzi o wodę, to mam wrażenie, że tutaj mamy trochę większe poczucie sprawstwa, trochę większe poczucie kontroli i to, co, to jaki my mamy wgląd w nasze działania i w naszą konsumpcję, no w dużo większym stopniu jest się w stanie przełożyć oczywiście na to, co się dzieje na tym poziomie makro. Rozwiązania systemowe jak najbardziej są konieczne i oczywiście w takim kierunku to powinno iść, że to nie na nas się przerzuca odpowiedzialność za, nie wiem, produkcję plastiku na świecie, na przykład co się z tym plastikiem robi. To powinno być regulacja rządowa czy, czy międzynarodowa. Natomiast w tym wypadku myślę, że trzeba robić to, co jest w mocy i tutaj od, od razu nasuwa mi się taka historia też z terenu Sudanu Południowego o takim bardzo jednostkowym myśleniu. Na początku myślałem, że to jest Don Quixoteria trochę, bo rozmawiałem z uczniami z jednej szkół w Sudanie Południowym. Sudan Południowy jest krajem, który w bardzo niewielkim stopniu przykłada się do emisji gazów cieplarnianych. Niewielki wpływ ma na, na zmiany na planecie, natomiast cierpi potwornie przez zmiany klimatyczne, no, potworne powodzie, susze. I ci uczniowie opowiadali mi, że oni na przykład sadzą drzewa. I to jest ich pomysł na to, żeby gospodarować tym skrawkiem planety, który dostali do zaopiekowania. I uważają, że każdy jakąś moc w swoich rękach ma, żeby zmieniać tę planetę. No myślę, że łatwo sobie pomyśleć, jakie są proporcje w momencie, kiedy na przykład spuszczamy wodę, to jest jakieś tam dziesięć litrów wody, natomiast do <laughs> wyprodukowania kartki A cztery też mniej więcej są potrzebne tego typu ilości. Jedzenie to już są tysiące hektolitrów wody. Także tutaj w dosyć łatwy sposób można, myśląc o swojej konsumpcji, jednak tę wodę oszczędzać, no ale też wybierać tych polityków, popierać te ruchy, które z troską myślą o planecie i o tym, jak woda jest gospodarowana.
Bo wszystkie apele o, o pomoc, jest tyle potrzeb, tyle rzeczy, które wymagają jakiejś interwencji i, i to jest właśnie woda i braki edukacyjne, i żywienie, i ochrona przyrody, i walka z globalnym ociepleniem. Ale wydaje mi się, że w tej historii, którą opowiadacie, prawda, w Polskiej Akcji Humanitarnej o, o Somalii, o Sudanie Południowym, to jest coś, co odwraca tak naprawdę porządek, bo zwykle myślimy o tym, że my z perspektywy naszych rozwiniętych, uprzywilejowanych gospodarek będziemy pomagać wyjść z kryzysu tym krajom, które, to się tak mówi, potk- się potknęły, prawda, ale, ale to nie jest tak, że one się potknęły, tylko myśmy je potknęli w, w czasach kolonizacji. No ale to już jest inny wątek. Natomiast, że Sudan Południowy czy, czy Somalia są tak naprawdę dzisiaj ostrzeżeniem, że jeżeli nie zaczniemy pracować nad zmianą i nie będziemy pomagać, to czeka nas dokładnie to samo. To znaczy ten egoizm powoduje, że świat pustynnieje, że to jest to samo zjawisko, które dotyka Somalię, gdzie są na zmianę susze i powodzie, i Polskę, gdzie też będą na zmianę susze, czy są już coraz większe susze, coraz częstsze gigantyczne opady i właśnie ta dystrybucja tej wody jest nierówna i w efekcie my nie jesteśmy w stanie jej uchwycić i, i racjonalnie wykorzystywać, tylko ona ucieka do oceanów. Więc w tym sensie wydaje mi się, że akurat kwestia wody pokazuje, jest dla Polski ostrzeżeniem, jest jakąś taką, Sudan czy, czy Somalia mogą być jakąś taką bardzo ponurą wizją przyszłości. Czy wy tak na to patrzycie?
No nie tylko my, no też klimatolodzy mówią, że jest to swego rodzaju preludium, czyli ten scenariusz, który się dzieje w, w krajach globalnego południa, jest przestrogą, jest pokazaniem tego, jak to może wyglądać u nas. Oczywiście u nas nie będzie to miało tak drastycznego scenariusza, nie będzie tak samo drastycznie wyglądało jak w krajach globalnego południa, tam gdzie nie ma wałów przeciwpowodziowych chociażby, tam gdzie nie ma infrastruktury rozwiniętej, ludzie są kompletnie bezbronni, wystarczy naprawdę jakiś niewielki wstrząs, żeby to życie wywrócić do, do góry nogami, bo odbudować życie po takiej powodzi, która zmywa wszystko, jest naprawdę bardzo trudno. No, ludzie trafiają tam na wiele miesięcy do obozów dla uchodźców i wychodzą z tych obozów, kiedy już woda opada, praktycznie z niczym. I to, na czym my się koncentrujemy, no to w tej chwili jest właściwie bardzo często ratowanie życia, czyli właśnie dostarczanie wody, która jest absolutnie pierwszą potrzebą. No, proszę sobie wyobrazić, że nagle do obozu dla uchodźców przybywają dziesiątki tysięcy ludzi i ta woda musi być tam, czyli trzeba ją dostarczyć w jakiś sposób, albo beczkowozami, albo poprzez Wykupowanie wody w okolicy i doprowadzanie jej do takich punktów wodnych na, na terenie obozu. To są takie działania, które się dzieją w sytuacjach nagłych. W Sudanie Południowym jest trochę inna sytuacja, no bo tam budujemy ujęcia wodne, które starczają na wiele, wiele lat i które służą tej wspólnocie i okolicznym wsiom. No, rocznie, tak jak obliczamy mniej więcej dwadzieścia tysięcy osób, kolejnych osób ma dostęp do, do czystej, do bezpiecznej wody. No i ta woda, no wydaje się taki temat banalny, ale naprawdę strasznie dużo zmienia. No tutaj pan wspomniał o tych długich wędrówkach po wodę kobiet. No to też kończy się ryzyko gwałtów, napadów, zranień w tym czasie, kiedy one muszą chodzić po wodę, ale też rzeczy takie mniej uchwytne, no chociażby kobieta, która nie musi tyle czasu chodzić po wodę, może się zająć pracą zawodową, dziewczynki mogą się w tym czasie uczyć. Ludzie po prostu nie chorują, bo te choroby to są niestety zmorą. Klimat tropikalny, jak chce się pić, no to zdesperowany człowiek pije po prostu taką wodę, jaką ma, czyli z rzeki, z, z rozlewiska jakiegoś powodziowego. No także traktujemy te nasze działania w Sudanie Południowym chociażby jako taką ważną inwestycję, która pomaga ludziom się uniezależnić od pomocy humanitarnej w ogóle, bo też dostarczenie wody to daje możliwość chociażby napojenia zwierząt gospodarskich, podlania z swojego pola, poletka, a jak się przekazuje ludziom na przykład nasiona, sprzęt, prosty sprzęt rolniczy i, i pokazuje, w jaki sposób gospodarować, no to właśnie oni sobie już sami są w stanie wyprodukować jedzenie i nie muszą nikogo wtedy prosić o pomoc. I to jest najważniejsze w pomocy humanitarnej, żeby dawać ludziom możliwość uniezależnienia się od pomocy przy kolejnych kryzysach, jeżeli tylko to jest możliwe, bo nie zawsze jest możliwe, ale taki jest kierunek myślenia o pomocy.
To jest fascynujące, jak od wody można właśnie wyjść w każdą stronę, że woda to ograniczenie przemocy wobec kobiet, woda to zwiększanie szans edukacyjnych, woda to umożliwianie rozwoju gospodarczego na tym zupełnie elementarnym poziomie właśnie przydomowego ogródka albo hodowli zwierząt. Ile kosztuje zbudowanie studni w Sudanie Południowym?
No jak pan myśli?
Nie mam bladego pojęcia, dlatego pytam.
No właśnie, bo ludzie mają różne wyobrażenia i czasami się spotykam z takim myśleniem, o, to ja bym to taniej wykopał, to, to byśmy ze szwagrem wzięli łopatę i wykopali. No niestety to są straszne koszty, ponieważ woda jest bardzo głęboko, to jest jakieś osiemdziesiąt, czasem bywa, że osiemdziesiąt metrów po, pod ziemią.
Wierci się tam takie studnie przy pomocy specjalistycznych wiertnic przez jakieś dwa tygodnie. Przeciętnie to jest jakieś pięćdziesiąt tysięcy złotych.
pięćdziesiąt tysięcy złotych na studnię.
Tak, wywiercenie jednej takiej studni głębinowej. No to nie jest taka studnia, jak mamy myślenie o przydomowej infrastrukturze, czy gdzieś tam na wsi, że jest taki, taki tunel. No nie, to są bardzo skomplikowane urządzenia, przy tym pracują, trzeba to polimerami tam utwardzać, żeby się nie zapadały te ścianki. No trwa to strasznie długo, jest kosztowne, natomiast no, zysków, które dzięki tej wodzie z, ludzie zyskują, no nie da się przełożyć na, na, na pieniądze. Natomiast myślę, że mimo tych kosztów, to też jest ciekawe, mamy taki przypadek jednej z naszej aktywistki z miejscowości Kościan, gdzieś tam z Wielkopolski, która bardzo zaangażowała taką lokalną swoją społeczność z Kościana i okolic i, i zebrała te pieniądze, mówiła ludziom wprost, ile to kosztuje i udało się zebrać. Także myślę, że to też jest kwestia właśnie rozmowy z ludźmi i, i przekonania, że to jest ogromny, gigantyczny koszt, natomiast zyski na całe lata są absolutnie nieprzekładalne na, na pieniądze i bardzo dużo się dzięki temu zmienia.
Nie wiem, ja myślałem, że, znaczy nie, nie wiedziałem, ale pięćdziesiąt tysięcy złotych to jest i dużo, i mało, prawda? To jest dużo, kiedy się myśli o, o wydatkach przeciętnego gospodarstwa domowego, ale, ale to jest z drugiej strony to jest tyle, ile kosztuje nowy samochód chyba. Nie, nie bardzo się na tym znam.
No, takiej średniej klasy.
Tak, więc to wcale nie są jakieś takie pieniądze, których jako, nie wiem, jakoś w miarę odpowiedzialna i wspólnota nie bylibyśmy w stanie poszukać. Ja pamiętam, jak um, to było w podstawówce. Jeden z nauczycieli właśnie pokazywał nam znaczenie wody i kazał nam jednego popołudnia postawić sobie szklankę wody i jej nie wypić. I to była lekcja o tym, że wyobraźcie sobie, jak straszne byłoby wasze życie, gdyby wody nie było. I już niestety musimy kończyć dzisiejszy podcast, ale chyba polecę Państwu ten eksperyment, bo wydaje mi się, że to jest sposób, w który można naprawdę, naprawdę nabrać zrozumienia dla jakiejś takiej empatii dla tej sytuacji, że postawcie sobie szklankę wody, czystej, świeżej wody i nie wypijcie. Niech ona was kusi, niech ona was męczy, tak długo jak wytrzymacie. Zobaczcie, ile wytrzymacie i potem wyobraźmy sobie ten świat, w którym tej szklanki wody po prostu nie ma, bo taka jest rzeczywistość właśnie w tych miejscach, w których pomaga Polska Akcja Humanitarna. Można wejść na stronę P A H, na przykład dwadzieścia dwa powody i dowiedzieć się o tym, co woda daje. I oczywiście można, a nawet trzeba, wspierać P A H w akcji budowy studni w Afryce.
wpłacając pieniądze przelewem na konto z dopiskiem woda dwadzieścia jeden, a numer konta zamieszczamy pod dzisiejszym podcastem na stronie wyborcza kropka p l. Ja bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Moim i Państwa gościem był Rafał Grzelewski z Polskiej Akcji Humanitarnej.
Dziękuję panu, dziękuję państwu, bo to dzięki państwu też te wszystkie nasze działania wodne powstają, nie tylko Sudan Południowy, ale też Jemen, Irak, Somalia.
I razem z Martyną Turską, która wyprodukowała dzisiejszy podcast, zapraszamy na jutrzejsze wydanie, które poprowadzi Dorota Wysocka-Schnepf. Dziękuję.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.